To jest dobra informacja, dobra informacja prze, przede wszystkim dla mieszkańców Marcinowic. Przystanek, który powstanie, a właściwie zostanie odtworzony, ułatwi życie mieszkańcom i to jest najistotniejsza informacja z dzisiejszego dnia. Ale uważam, że nie powinniśmy przechodzić do porządku dziennego wyłącznie tą krótką informacją nad tą inwestycją, bo ta inwestycja jest częścią większej całości. Linia dwieście osiemdziesiąt pięć przez dwadzieścia lat, przypomnijmy, była linią kolejową wyłączoną z użytkowania. Przez wiele lat większość osób myślała, że pociąg już nie będzie jeździł tą linią do Świdnicy. Linie zarastały, tory zarastały krzaki, małe drzewka i tak jak powiedziałem, nikt nie wiedział, nie wierzył, że kolej na tym odcinku będzie funkcjonować. A z punktu widzenia dotarcia do Wrocławia, unikając zatłoczonej drogi, po której się trzeba samochodem poruszać, tego ta linia, linia dwieście osiemdziesiąt pięć jest niezwykle istotna. W połowie zeszłego roku, po okresie prac rekonstrukcyjnych, linia została umieszczona, uruchomiona. Mieszkańcy Marcinowic, mieszkańcy Świdnicy mogą już z niej, mieszkańcy Wrocławia mogą już z niej korzystać, turyści mogą pociągiem dojechać do Świdnicy linią dwieście osiemdziesiąt pięć, a mieszkańcy mogą dojeżdżać do Wrocławia. A druga sprawa to przystanki. To przystanki właśnie w takich miejscowościach, w jakich dzisiaj, jak, jakich dzisiaj się znajdujemy. Tak jak pan przed chwilą powiedział, jest to większy rządowy program tworzenia, budowania albo rekonstrukcji przystanków w mniejszych miejscowościach, w takich miejscowościach, o które też trzeba zadbać, a przez lata, zwłaszcza tutaj na południu, na południu Dolnego Śląska, o te miejscowości nie dbano. My powinniśmy jako, niezależnie jakiej barwy politycznej, ale rząd, powinniśmy zawsze dbać o wszystkie miejscowości w Polsce, a ten właśnie, tą właśnie potrzebę, ten imperatyw realizuje rządowa polityka zrównoważonego rozwoju, którą przygotował premier Morawiecki. Ten zrównoważony rozwój to oznacza, mówiąc w najprostszych słowach, że niezależnie czy mieszkasz w dużej aglomeracji, czy w małej miejscowości, masz godne warunki do życia, do funkcjonowania, a środki publiczne, środki związane ze Skarbem Państwa są inwestowane właśnie nie tylko w tych największych miastach, ale również mniejszych miejscowościach, bo mieszkańcy tych mniejszych miejscowości są dokładnie tak samo ważni jak mieszkańcy wielkich aglomeracji. Dzięki takim inwestycjom e, takie mniejsze miejscowości, jesteśmy co do tego przekonani, pewni, nie będą się wyludniały, nie będą, nie będzie migracja postępowała wyłącznie w kierunku właśnie dużych miast, tylko dzięki takim ułatwieniom, między innymi komunikacyjnym, a dzisiaj o nich mówimy właśnie, Będą tego rodzaju regiony, tego rodzaju miejscowości funkcjonowały właśnie nie borykając się z problemami wyludnienia. I ostatnie, proszę Państwa, ostatnia informacja, to nie jest jedyna inwestycja w ramach tego programu w subregionie. Mamy jeszcze jeden taki przystanek w Świdnicy, jeden pod Dzikowcem w Boguszowie Gorcach. Łączna wielkość inwestycji to ponad dziesięć milionów, które zostaną właśnie zainwestowane w to, po to, żeby te trzy przystanki u nas w subregionie wałbrzyskim zbudować, a następnie uruchomić. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy byli zaangażowani w realizację tego tego, tej inwestycji i są zaangażowani w realizację tej inwestycji, przede wszystkim panu prezesowi P K P, wszystkim osobom, które włączyły się w to, samorządowcom, bo tutaj bardzo ważna była też, bardzo ważna była też determinacja ze strony samorządowców. Myślę, że już niedługo będziemy się cieszyli właśnie przystankami tutaj od połowy przyszłego roku. W tych dwóch pozostałych lokalizacjach jeszcze w tym roku zostaną te inwestycje zakończone. Bardzo dziękuję.
Uruchamianie nowych połączeń kolejowych trwa. Trwa. Mieszkańcy często przyzwyczajają się do tego, że pociągi pojawiają się, wracają, czy do też zmian rozkładu jazdy. Tutaj widzimy, że od samego początku zapotrzebowanie było na tą linię i na te kursy olbrzymie, dlatego że pociągi są zapełnione, ludzie dojeżdżają, młodzież dojeżdża do szkół, mieszkańcy miejscowości dojeżdżają do pracy. Wielu turystów dojeżdża, czy to z Wrocławia do Sobótki, czy dalej do Świdnicy i miejsc, które są po drodze. I właśnie Strzelce będą kolejnym takim miejscem. Bardzo dziękuję prezesowi Polskich Linii Kolejowych za podjęcie tej inicjatywy budowy tego przystanku. Oczywiście rządowi za wsparcie finansowe, bo przecież wiemy, że bez tego wsparcia ten przystanek by nie powstał. Władzom gminy, panu wójtowi, przewodniczącemu też rady, wójt Stanisław Leń i przewodniczący Artur Fiołek z niezwykłą determinacją zabiegali o to, żeby ta linia powstała. Muszę powiedzieć, że naprawdę wiele, wiele spotkań zakończyło się właśnie tym szczęśliwym wydarzeniem, które dzisiaj inauguruje tą inwestycję.
Dzięki temu, że ten przystanek powstanie tutaj w Strzelcach, następni mieszkańcy będą zadowoleni. Mieszkańcy przede wszystkim Strzelc, ale też i Tworzjanowa, Chwałkowa i innych ościennych miejscowości, bo takie są potrzeby. Też z dużą determinacją właśnie walczyliśmy o to, aby powstał ten przystanek. On w, w programie, wcześniejszych programach został po prostu wycięty i dlatego też z całą siłą, z determinacją, tak jak mówiłem, walczyliśmy o to, aby, aby on powstał i, i tak jak pan minister tutaj wcześniej wspomniał, półtora roku mamy na to, aby ten właśnie przystanek dla naszych mieszkańców, dla mieszkańców gminy Marcinowice powstał i z tego się bardzo cieszymy i dziękujemy za duże, duże wsparcie.
Tak naprawdę mogę już się uśmiechnąć z tytułu tego, że, że ten, ten przystanek tu powstanie. Przed chwileczką przejeżdżał pociąg, za chwilę on tutaj się zatrzyma. Panie ministrze, Z mojej strony i z imienia mieszkańców serdecznie dziękuję za intensywne wsparcie, bo jak wiemy, w ramach e, programu prezydenckiego e, przystanek w Strzelcach znalazł się na liście podstawowej, później były zawirowania, e, znalazł się na liście rezerwowej. Dzięki interwencji panu, pana ministra Dworczyka przystanek znalazł się znowu na liście podstawowej i przeznaczony jest do realizacji. Podkreślę jeszcze bardzo ważny aspekt historyczny tego przystanku, gdyż on funkcjonował od dziesięcioleci. To był jeden z pierwszych przystanków, który powstał w trakcie tworzenia tej linii. Gorące podziękowania też dla pana marszałka, który wspierał niejednokrotnie bardzo mocno powstanie tej, tej inwestycji. Gorące podziękowania także dla pana dyrektora zarządu P K P za sprawne przeprowadzenie prac przetargowych i mam nadzieję, że skutecznie będzie nadzorował tą inwestycję. Cóż więcej dodać? W każdym kontakcie z panem ministrem pan minister zapewne myślał, jest pan sołtys, no wiem, o czym będziemy rozmawiać, o przystanku kolejowym i o zbiorniku przeciwpowodziowym. Panie ministrze, <laughs> panie ministrze, teraz, teraz przyrzekam, że pierwsze słowa to będą tylko teraz o zbiorniku, o przystanku już nie będziemy rozmawiać. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie. Panu wójtowi dziękuję, ponieważ obejmując swój urząd, e, niezwłocznie przystąpiliśmy do prac, w trak-, żeby, żeby odwrócić te, te role, e, gdzie przystanek został wykreślony z listy. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, dostojni goście, szanowni państwo, pod adresem P L-ki zostało tutaj tyle dobrych słów powiedzianych, ale być może rzeczywiście no, zadaniem zarządcy infrastruktury, czyli firmy Polskie Linie Kolejowe, jest przede wszystkim tworzenie godnych warunków do podróżowania w przyszłość. I z jednej strony może to dotyczyć podróżowania takimi środkami jak pociągi Pendolino po liniach o dwieście na godzinę, jak i więcej za chwilę, ale także tych zadań, których świadkiem jesteśmy tutaj, które są realizowane w ramach rządowego programu budowy i modernizacji przystanków kolejowych. Proszę Państwa, przystanki kolejowe realizowane są w ilości stu osiemdziesięciu pięciu na liście podstawowej owego programu. Na to rząd przeznaczył kwotę miliarda złotych. osiemset milionów jest przeznaczone wprost na przystanki, sto milionów na parkingi i sto milionów to rezerwa do tego zadania. Jeżeli chodzi o województwo dolnośląskie, tych zadań w całym województwie dolnośląskim jest tutaj dziewięć. Jedno, jak Szklarska Poręba Średnia, jest już zrealizowane i podróżni korzystają z tego przystanku.
Studziska są w ramach przetargu realizowane w tej chwili i pozostałe siedem w trakcie realizacji, w tym Strzelce, czyli tutaj, gdzie się znajdujemy. Znajdujemy się, proszę Państwa, przy linii dwieście osiemdziesiąt pięć na odcinku od Świdnicy do Wrocławia. Od ubiegłego roku uruchamianych jest tutaj i przejeżdża jedenaście par pociągów pasażerskich. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dojdzie przystanek Strzelce, mniej więcej w korekcie czerwcowej rozkładu jazdy i będzie to nowe miejsce na tym odcinku. W tej chwili jest trzynaście miejsc na odcinku od Świdnicy do Wrocławia, w których zatrzymują się pociągi pasażerskie. To są dwie stacje, jedna mijanka i pozostałe to są przystanki pasażerskie. Polskie Linie Kolejowe, będąc beneficjentami programu, ale także środków własnych, środków z R P O, realizują różne zadania, przede wszystkim właśnie ukierunkowane na ułatwienie podróżowania, na to, aby podróżowanie koleją było przyjemne, było łatwe, było bez barier. Stąd infrastruktura, która jest oddawana, proszę Państwa, jest przyjazna. To jest infrastruktura, z której mogą korzystać zarówno rodziny z dziećmi, z wózkami dziecięcymi, jak i młodzież z rowerami, z hulajnogami, z tym wszystkim, czym dzisiaj współczesny młody człowiek chętnie się porusza, ale także osoby z niepełnosprawnościami. I to zarówno na dworcach, na przystankach typu Strzelce, jak i na dużych dworcach, gdzie ta infrastruktura już jest też oczywiście znacznie, znacznie bogatsza. Podróżowanie koleją dzisiaj to podróżowanie w przyszłość, to podróżowanie przyjemne, to podróżowanie łatwe i podróżowanie normalne, które jest ogromną przyjemnością w codziennym dojeździe do szkoły, do pracy. Ja gratuluję tym wszystkim, którzy będą największymi wygranymi tego zadania tutaj w Strzelcach, a więc panu sołtysowi, panu wójtowi, władzom tutaj miejscowym, ale przede wszystkim mieszkańcom. I liczę na to, że spotkamy się w wyznaczonym terminie na otwarciu tego przystanku. Jeszcze raz dziękuję i gratuluję Państwu.
Prezentując Polskie Linie Kolejowe, Zakład Linii Kolejowych w Wałbrzychu, cieszę się, że jest to już czwarty w kolejności przystanek, który będzie realizowany również przez nasz zakład po Świdnicy, Zawiszowie, Szklarskiej Porębie Średniej, Boguszowie, Gorcach, Dzikowcu. Tak jak tutaj powiedział pan sołtys, my lokalnie będziemy tego dopilnowywać, na pewno to zrobimy. Cieszę się również, że w ramach zadania będzie tutaj również częściowo zadanie obejmować zmianę kategorii przejazdu kolejowego. Widzimy, ruch jest tutaj dosyć znaczny i jako świadek tej historii kolejowej, no muszę powiedzieć, że jesteśmy świadkami takiej poważnej zmiany na kolei. Jest to zmiana na lepsze. Dziękuję bardzo.